Witam Państwa bardzo serdecznie w tym świątecznym klimacie. Ja oczywiście wystylizowany na maksa jak się tylko da, wyemancypowany, no bo przecież nie byłoby tego kanału, gdybym ja się tak dla Was pięknie nie wystroił i nie wyczesał. Jednakże przychodzę do Was dzisiaj z życzeniami świątecznymi, które z czystym sercem chciałbym złożyć wszystkim moim widzom i nie tylko. To był dość burzliwy rok, rok, którego nie spodziewałem się, że tak rozkwitnie pod sam koniec, gdzie tak naprawdę prowodyrem rozkwitu okazał się być Arc Raiders, na który liczyłem. Liczyłem, że oczywiście dzięki Arc Raiders uda nam się zbudować większą społeczność, ale nie spodziewałem się, że aż tak dużą. Moim celem na początku tego roku było wybić kanał do tysiąca subskrypcji. Okazało się, że wielkim szczęściem prawie dobiliśmy do dwóch tysięcy, czyli przebiłem praktycznie normę o jakieś osiemdziesiąt procent. Z matmy jestem kiepski, ale jednak coś tam się udało. Dodatkowo pobiłem rekord rekordów, czyli jeden z filmików porad odnośnie właśnie Arc Raiders przebija siedemnaście tysięcy wyświetleń. Jak na kanał, który ma niespełna dwa tysiące subskrypcji, to jest naprawdę genialny wynik, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o tematyce gamingowej, gdzie wiemy, że ona się zaciera mniej więcej do okolic dwudziestu do trzydziestu tysięcy oglądalności w piku. Ależ moi drodzy, oprócz tego, że życzę wam wspaniałych posiłków, mega życzliwości na święta, żebyście się w żadnym wypadku w żadne dramy nie wplątali przy wigilijnym stole, to oczywiście też chcę was zachęcić do tego, żebyśmy odbyli wspólnie maraton świąteczny, który już wczoraj miał swój mały przedsmak, za który wam bardzo dziękuję. Dlatego, że w pewnym momencie w piku było nas tam chyba trzydzieści, nie, przepraszam, w piku to było nas czterdzieści już osób na live'ie. Średnio wybijaliśmy dwadzieścia trzydzieści osób, co też mnie bardzo cieszy. Jakby była jeszcze ciut większa aktywność na czacie, to byłbym w niebo wzięty, jednakże od jutra, no bo dzisiaj jest Wigilia, dzień rodzinny, ja też jakąś tam rodzinę mam, więc pozwólcie, że troszeczkę z nimi posiedzę. Jednakże też dla mnie wy jesteście rodziną i wiem, że te święta w tym roku wypadają genialnie, dlatego też te kilka dni wolnych, a to chyba będzie pięć, no to poświęcimy sobie na świąteczny maraton z Arc Raiders, gdzie będę bardzo chciał od samego początku, ponieważ jestem osobą, która zresetowała postać. Od samego początku, jeżeli dopiero co kupiliście grę albo dostaliście ją w prezencie i chcecie zobaczyć, jak stary wyjadacz Jeżeli tak to można nazwać. Ale nie, czuję się troszeczkę wyjadaczem, bo naprawdę dużo zgłębiłem tajników tej gry. Jak on sobie radzi od samego początku, jakich błędów nie popełniać, co robić, żeby szybko, szybko expić, jaką ekipę dobrać i gdzie iść na mapach, żeby dobrze się rozwijać na samym początku, żeby móc później być cwaniakiem dla szczurów, albo ewentualnie nie dla szczurów, tylko dla tych, którzy nie zresetowali postać, bo z takimi problemami borykaliśmy się wczoraj grając w ekipie. Dało się zauważyć, że ja latając zaledwie sfero, bo jeszcze nie mam żadnego schematu, trafiliśmy na gości, którzy mają Bettinę czy inne kurwa rzadkie bronie, no i był leciutki problem, żeby się z nimi bić. Dlatego od jutra, czyli od dwudziestego piątego ruszamy z maratonem świątecznym, na który Cię oczywiście zapraszam. Jak to zrobić? Po prostu przybądź na YouTube'a, sprawdź, czy moja ikonka świeci się na czerwono bodajże, czy jest live i będziemy się bawili. Dodatkowo w ramach świąt przygotowałem dla Was cztery porcje różnych fajnych filmów. Nie tylko związanych z Arc Raiders, ale też jakby takimi podsumowaniami roku. Podsumujemy sobie najciekawsze gry, w które grałem w tym roku. Podsumujemy sobie najciekawsze filmy, seriale oraz książki, które udało mi się przeczytać w tym roku. Były dramy, były burze. Oczywiście ja to biorę wszystko nie na poważnie, z tego względu, że te dramy takie, wiecie, z ludologami i tak dalej, ja to wszystko brałem bardzo mocno komediowo od samego początku. To oni się spinali, to oni cisnęli. Ja w pewnym momencie się wkurzyłem, bo taki też jestem, jestem szczery od samego początku dla was i w pewnym momencie mówię, a nie ma co się denerwować, trzeba sobie wybaczyć, dlatego właśnie teraz chociażby jest idealny moment, świąteczny moment, gdzie mogę powiedzieć ludologom, wybaczam wam. Prawie. Dlatego, moi drodzy, zapraszam was na te wszystkie eventy już przed nami. Po świętach też również będzie stream urodzinowy, ponieważ trzydziestego grudnia obchodzę urodziny, a tam już się w ogóle będzie działo, ponieważ to będzie stream urodzinowo-sylwestrowy, bo w Sylwestra również będę dla was streamował, więc będzie tego co niemiara. Wesołych świąt, kochani. Mua! Wielki buziaczek. Aha, i jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego cały czas jestem na czarno-biało, ja nie jestem do końca normalnym człowiekiem. Mi się bardzo podoba y, ta kamerka czarno-biała, więc ta, ona taka będzie po prostu. Super jest. Dajcie znać, czy wam to pasuje. Jakby ja, ja chyba, ja chyba jestem. Ale święta są, więc wybaczamy wszystkim.